Witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie fontanny Happy Fountain od srpyro. Tak one się prezentują, proszę bardzo. Tak wygląda opakowanie. Za takie fontanny, za taki zestaw fontann 4 sztuki w paczce trzeba zapłacić coś około 8 zł i regularnie, że tak ujmę, od 8 do 10 zł. Ja je wyrwałem na jakiejś wyprzedaży za 6, 6,50 chyba, jeśli dobrze pamiętam, więc powiedzmy, że to 8 zł to będzie cena regularna. CE posiadają. Jeśli chodzi o gramaturę, gramatura 26 gram na wszystkie sztuki, kategoria F1, kod produktu cle0512. Coś tu więcej mamy? Jakaś data wyrobu, coś? Nie widzę na pierwszy rzut oka, ale to nie jest aż tak ważne. Jest, dobra, 2022 rok. Tak. Czyli tam zeszłoroczna nowość. Bez zbędnego przedłużania otwieramy nasze fontanienki. Jestem ciekawy, czy one będą miały jakiś miks efektów, czy to będzie jeden pies, że tak ujmę, czy to wszystko będzie tym samym, ale to się przekonamy o tym za chwilkę. Zapraszam Was jeszcze w tym momencie do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was również do linków w opisie, Instagram, TikTok, grupa na Facebooku, Discord oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie 15% zniżki na mój kod rabatowy ABES15. To co? Odbezpieczamy lącik, bo jest zaklejony tasiemką. No i idziemy naszą pierwszą fontannę odpalić. Jestem ciekawy, 26 gram na 4 sztuki to będzie po 6,5 na sztukę, tak? Dobrze liczę? Raczej tak, aż tak mnie matematyka nie zawodzi. Głupio by było, jakby zawodziła. <laughs> Także co? Odpalamy pierwszą fontanienkę. Intensywnie, króciutko, to trzeba powiedzieć, była naprawdę krótka. Zobaczę jeszcze przed odpaleniem następnej sztuki, czy importer, producent podaje tu może czas palenia. Oczywiście to jest kategoria F1, więc to jest produkt jakby dla najmłodszych. Nigdzie się producent nie chwali czasem palenia, z tego co widzę. Nic dziwnego. Też bym się nie chwalił takim czasem palenia. Ale w sensie sama fontanna jest ładna. Jako Taki pirobajer to jest naprawdę spoko. W sensie ładna, stroboskopowa fontanna, jaśniutka, iskierki też ładne, ale co mi po fontannie, która działa, nie wiem, 3 sekundy, 4, 5 <laughs> max? No nie wiem, skupię się na czasie bardziej może teraz. Zobaczymy, czy efekt będzie inny. No 5 sekund. 5 sekund. W sensie naprawdę, naprawdę dość, dość intensywna fontanna. Jak coś, zresztą w sumie co ja wam będę mówił, przecież widzieliście, że były dokładnie takie same. Pójdziemy z trzecią sztuką. Były dokładnie takie same. Stety, niestety. W sumie mogę powiedzieć chyba stety, bo ten efekt tych fontann jest naprawdę ładny. One nie są brzydkie, tylko króciutkie. Wiem, że to jest pirobajer i że no, nie powinienem oczekiwać od takich fontanien zbyt dużo, ale jednak to jest powiedzmy no 8 zł, 2 zł za sztukę. Za 5 sekund, no to powiedzmy 4 fontanny, to mamy 20 sekund, 20 sekund za 8 zł. Za 10 zł testowałem takie fontanny jak JF50 od Jorge. Tam w zestawie są dwie fontanny za jakieś, no powiedzmy 12 zł. Powiedzmy 12 zł, jedna fontanna kosztuje złotych 6. Czyli teoretycznie przeskok cenowy bardzo duży, bo 3 razy więcej. Tylko sęk w tym, że tamte fontanny działały ponad minutę. Więc mamy 3 razy więcej, ale w same fontanny działają jakieś 15 razy więcej. Więc no co, Happy Fountain mnie nie zachwyca. <laughs> Co tu dużo mówić. Niestety. Jako bajer może być, ale po co mam kupować bajer, jednocześnie przepłacając bardzo, bardzo dużo. Był inny efekt. Czyli są po dwie sztuki w dwóch efektach. Czyli jakiś plus złapały na koniec jeszcze. Nie chcę, szczerze mówiąc, patrząc na efekty tych fontanien, nie chcę ich skrzywdzić. Wiem, jak to brzmi, ale no No nie chcę skrzywdzić tych fontanien. One czy są opłacalne? To niezbyt. Czy są ładne? Jak na fontanny na kategorii pierwszej, czyli na kategorii, na której zazwyczaj są diabełki oraz zimne ognie, to są naprawdę bardzo ładne fontanny. Tylko no, co z tego? Co z tego? Piątka na zachętę? One nie są złe, powiedzmy, że są przeciętne. No bo no nie są zbyt opłacalne, no. Jakby kosztowały piątkę, wiem, że to jest awykonalne, powiedzmy tak, no. To są cztery fontanienki bardzo ładnie wykonane z plastikową tą nóżką i w ogóle z podstaweczką, ładnie zapakowane. To jest fajny produkt, który no nie sposób, żeby kosztował 4-5 zł. Tylko sęk w tym, że no wiem, że nie da się zrobić tego taniej. Tylko po aktualnej cenie, no po prostu to się nie opłaca. Tyle. Fajne fontanny, fajnie, że mamy dwa efekty w takim zestawiku, cztery sztuki. Efekty zaskakująco duże, zaskakująco wysokie jak na taki pirobajer. Ładne kolory tych fontanien. Stroboskopowa fontanna, te pierwsze dwie, które odpaliłem, naprawdę dość oświetlała teren, o dziwo. Nie spodziewałbym się w ogóle po tej kategorii cenowej czegoś takiego. Niemniej, no piątka, więcej nie dam. Nie dam więcej po prostu. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Może wam spodobały się bardziej niż mi, może jeszcze mniej. Czekam na wasze opinie. Zapraszam również jeszcze raz do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam jeszcze raz do wszystkich linków w opisie. I trzymajcie się, cześć. Widzimy się w kolejnych filmach, a ja lecę nagrywać kolejne pozycje. Nie tylko z fontan, żeby nie było. Trzymajcie się.